Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Colony Survival. Dzisiaj zaczniemy od zaprezentowania, jak się na, e, wygląda nasz piękny, piękny, myślę, że piękny e, domek, dom farmera, farmerów. Pomieści się ich tutaj sześćdziesięciu, a nie trzydziestu. Jak ja to liczyłem na ostatnim odcinku, nie wiem, w ostatnim odcinku byłem królem matematyki po prostu. Nie wiem, jak to, jak ja to wszystko obliczałem, ale e, pomińmy, pomińmy ten fakt. Mm, z takich rzeczy, które jeszcze robiłem poza odcinkiem, no usunąłem te murki. I w sumie tak naprawdę tyle. Zrobiłem jeszcze pompy wodne. Oraz jest to jakiś element dekoracyjny. Po raz, a po dwa, nie wiem, czy ja będę chciał stamtąd brać wodę tak naprawdę. Bo chciałem, żeby woda była brana gdzieś bliżej tego miejsca. Bo tu robimy, tu robimy sobie mąkę. Tu robimy sobie mąkę i załóżmy, że gdzieś obok będziemy mieć budynek yy, z piecami, gdzie będzie robiony chlebek. Więc fajnie byłoby, żeby takie studzienki yy, były położone gdzieś niedaleko właśnie tego budyneczku, tej piekarni całej. Yy, więc myślałem, żeby nie zrobić jakiegoś takiego kwadracika i postawiać pełno yy, tych studzienek, tych, tych, tych pomp, ale to bardzo, bardzo dziwnie wygląda. Jak w sumie stoją tak, to troszkę lepiej wygląda, no i takiego właśnie dodatkowego, mm, takiej dodatkowej ozdoby dają. Dlatego tutaj skrzyneczki leżą. Co jeszcze się stało w międzyczasie? Yy, zrobiłem tak, że tutaj mamy dziesięć pól jagódek, jak i również tutaj mamy dziesięć pól jagódek, tylko że tutaj akurat mam jeszcze skrzynki nieporozkładane i chyba trochę, wydaje mi się, że chyba trochę za blisko zrobiłem te jagódki. Więc teraz tak zauważyłem. Yy, bo tych jagódek jednak mimo wszystko troszkę potrzeba, więc takie dwadzieścia pól to jest minimum, a zrobiłem tak, bo w sumie nie wiedziałem za bardzo, <clears throat> gdzie ja mam postawić. Czy tutaj? Może tutaj postawię jakoś tak, tutaj w tym kierunku. Tutaj może troszeczkę, a tutaj przed tym budyneczkiem zostawimy troszkę miejsca. Yy, zaraz zobaczymy. Ale najpierw, ale najpierw chciałem zrobić coś, co było wspomniane dwa odcinki temu w komentarzach. Yy, dokładnie wspomniał to pan Miłosz. W związku z zrobieniem takiej dobudówki od młyna właśnie, yy, z, taki po prostu domeczek właśnie dobudowany do tego młyna specjalnie właśnie dla tych pracujących tutaj ludzi. I w sumie jest to pomysł. Nie wiem, czy ja bym nie zrobił jakiegoś większego budyneczku, coś na wzór tego, tylko może dwupiętrowy. To bym usunął wszystkie łóżka, to są tutaj w środku.
I bym coś takiego właśnie mógł w tym odcinku yy, podziałać. Ale żeby to, żeby zacząć działać tak naprawdę, yy, to musimy zacząć od, od, od oraz usunięcia tego pola. Bo uznałem, że stąd będę, w tym kierunku bym chciał zrobić to. Jak i również musimy postawić trochę trawki. Dobrze, dobrze kroję, dobrze. Postawimy sobie tutaj trawkę na całości. Tutaj możemy to usunąć na spokojnie, wszyściutko. Później będziemy myśleć, jak to ładnie poukładać. Nie wiem, jak ja mam się zmieścić tu na dziesięć na dziesięć kratek, ale zobaczymy. To jest chyba jakaś jaśniejsza trawa mi się zabrała, ale nie będziemy się tym przejmować. Jaśniejsza, taka bardziej zielona mi się wydaje, że ona jest. Dokąd ja to mam? Dotąd. To bym postawił tak, żeby nie było takiego ostrego spadu. Machnąłem się. Mam nadzieję, że takie budowanie klocków nie psuje mi pola albo coś. No to się najwyżej dorobi. Poprawi. No okej. Na opartego w tych narożnikach. Nawet nie wiem, czy nie postawiłem tego tak. Postawimy jeszcze skrzyneczki. No i wejście do młyna oczywiście musiałem zrobić chyba z tej samej strony, gdzie jest wiatrak. Czy z innej, żeby ktoś przypadkiem przez głowę nie dostał. Tutaj to jest jedno pole, to już możemy tak zrobić. Mm. Bo mógłbym zrobić coś na wzór, że w sensie wejście bym zrobił z tej strony. Chociaż tutaj jest najłatwiej, bo tu jest najbardziej gładka powierzchnia, ale to nie stoi mi nic na przeszkodzie niszczenia tego skrawka ziemi. Dorobienia go troszkę tutaj. Nie pszczelarz, nie pszczelarz, pszenica. Ok. I wejście bym miał tutaj. Jako że to jest dobudówka, to, to bym musiał usunąć. I tu dać płody i deski. Chociaż tego i tak nie byłoby chyba za bardzo widać. Chociaż nie, byłoby widać, no bo to musi być, bo to jest część ściany, więc na sto procent byłoby widać. Tutaj postawimy tak. Tutaj narożniczek. Tutaj również narożniczek.
I ile mi się tu łóżeczek mieści? Ogólnie zauważyłem, tak a propos łóżeczek, że do tego domku przychodzi dwóch ludzi. Dwóch ziomków, nie wiem skąd. Czy oni są drwalami, czy coś, czy któryś tutaj z tych, ale przychodzą tutaj, nie mam pojęcia dlaczego. A, chyba wiem dlaczego. Bo jeżeli ktoś pracuje tutaj, schowamy tę linię, ktoś pracuje tutaj, na przykład tutaj wszystkie łóżka w pokojach są yy, zuży-, yy, wykorzystane, no to muszą iść do kopalni, bo tam jest najwięcej łóżek na chwilę obecną. To im chyba bliżej jest tutaj podejść. Tak, tak mi się wydaje. Nie, nie liczyłem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, dziewięć. Raz, dwa, siedem, osiem, dziewięć. Wejście tutaj załóżmy. dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście. piętnaście. I pięterko wyżej trzydzieści. A to czyli będzie jeszcze ma-, za mało. No chyba, że będzie więcej pięterek. No bo pięterko byłoby w tym miejscu. Nie wiem, na każdy dom przystało. Będziemy kombinować, coś się wymyśli. Wykorzyst-, z-, wykorzystanie jednego pola w celach, e, skrócenia im drogi do pracy wydaje by się, e, wydaje się być dobrym pomysłem. Dach to będziemy za chwilę robić. Na spokojnie. No to niestety musi być domek bez takiego ładnego wejścia, bo tu już jest pole. Chyba że zwykły taki jakiś delikatny daszek się by zrobiło, ale to później ze słomy. Hmm. I mam piętnaście. To mnie w żaden sposób nie urządza na razie. Trzeba iść po kolei z tą robotą. Yy, I schody byśmy zrobili na przykład tu. W tym kierunku. No poradzę sobie chyba, nie? To usuniemy. No tak. Takie przejście chyba styknie. Nie chcę robić schodów zewnętrznych, skoro mam możliwość zrobić schody w środku. No jeszcze podłoga by się przydała. Jakaś sensowna, a nie z ziemi. Po co tak właściwie układałem tą e, trawkę w tym miejscu, jak mogłem od razu kłaść deski. Dokładnie potrzebuję trzydzieści osiem w tym momencie, bo jedno pole zniszczyłem. E, bo trzydzieści dziewięć było z tym polem. trzydzieści osiem łóżek. No chyba, że zrobimy drugie pięterko i takie poddasze po prostu. I na poddaszu by się zmieściło te osiem łóżek. W tym momencie.
No super. Cztery. Cztery. Ej. Za wysoko. Bo tutaj idą kłodę. Jeszcze. Oj, gdzie to położyłem? A, przymocowałem wiatrak. Go popsuł. Przez to. Chodzimy szybciutko. No jest git, nie? I tutaj ładnie akurat fajnie wyszło. Równo z tym piętrem samego młyna. To nam się będzie to ładnie tutaj grywać. No chyba, że wkopiemy się tu w młyn. Ale nie chciałbym, nie chciałbym. A drugą część schodów zrobimy z tej strony. Zrobimy tak. Tak. Tak i tak. No muszą sobie jakoś poradzić. Musimy świeczuszki poukładać. Stoły do karmienia. Ok, potrzebujemy. Ile to jeszcze raz mówiłem? Tyle pewności. Mamy dwadzieścia trzy pola i piętnaście żaren. dwadzieścia trzy, trzydzieści osiem, czyli jeszcze jedną łóżeczkę zrobię. I tyle muszę zmieścić. Plus tu do jedzenia. Tu do jedzenia, bo dobrze mieć na dole właśnie. Żeby każdy miał tutaj stosunkowo blisko. I tu mogę w sumie takie całe rządki postawić. Brakuje miejsca na sześć łóżek. Na opartego sześć łóżeczek. To ja nie wiem, czy nie postawiłbym cztery. Tutaj chyba, nie? Tak, tutaj jak już. Coś takiego. No bo tutaj musiałbym, tak jak mamy to, przesunąć się. Nie, nie, co, nie, tak, nie. Hmm. Chyba że zrobimy tak. Tak. Żeby to lepiej wyglądało. Tak, myślę, że lepiej. To się okaże dopiero później. A co, deseczki teraz? Nie będzie to głupio wyglądać? Na razie ciężko określić, czy to głupio wygląda, czy nie. Za mało danych, tak powiem. Za mało danych do przekazania dalej.
O, tak postawię. Żeby tu przejście było. Tutaj daszek chyba też słomiany zrobię. Poprawię, poprawimy go. Jak już wszedłem tak wysoko, to sobie go poprawimy. W sumie tych desek nie będzie widać. Jak ja postawię coś takiego, to mogę coś takiego zrobić. O. O, widzicie? Idzie dwóch ziomków. Złapanie na gorącym uczynku. Jak się nagle ciemno zrobiło? Albo nawet nie tutaj, tylko tu. I jak już jestem tak wysoko, bo jestem w sumie naprawdę wysoko, poprawimy od razu to. Ok. I teraz możemy postawić. Nie będziemy z tego środka wypełniać, bo to nie ma sensu. Ważne, żeby daszek był słomiany. No okej. I teraz chyba wygląda to całkiem ok. Do tego możemy sobie poniszczyć te. Tu zostawić tak jak było. Ja czemu tu nie mogę? A. Zostawiamy tak jak było. Zatykamy, pochodnia stąd wypad. Piętro numer dwa. A propos pięterka, środek trzeba wykroić teraz. Idealnie. Ale tam światło daje od spodu. Ojejku. Ale gryzie w oczy. To naprawdę tutaj jasno mają. No jest chyba legitnie, nie? Tutaj trzeba im ewidentnie zmniej-, zmniejszyć ilość światła w środku. Postawimy wam, nie wiem, załóżmy tu. To jest wszystko, co macie. Na opartego wam jedna by wystarczyła. A może tu mam jedną jakoś na górze? Tam na górze. Dobra, od razu lepiej.
Podejrzany typ. Co on tu robi? Ale okej. Za chwilę zobaczymy, jak to wygląda. To chcę sobie przejrzeć, jak to wszystko tutaj funkcjonuje. Wchodzimy, wchodzimy, wchodzimy. Tutaj proszę bardzo świecidełka. Może być chyba, nie? Raz, dwa, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, dwa, dwa, jeden, dwa, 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 trzy, dwadzieścia cztery, trzydzieści pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, trzydzieści jeden, trzydzieści dwa, trzydzieści, trzydzieści cztery, trzydzieści pięć, trzydzieści sześć, trzydzieści siedem, trzydzieści osiem. Idealnie. Co do jednego mebelka mi to wyszło. Zajrzymy sobie od tej strony. Hops, hops. O, coś mi tu nie pasuje. Oraz y, musiałem usunąć te czarne półpłytki, że tak nazwę, i tutaj dorobić troszkę słomy. W pełnej kratce słomy, żeby wystawało, chociaż tą wystającą słomą to się na razie wstrzymam jeszcze. Albo mogę dostawić w sumie, jak już jestem na górze. Nie. To będzie dziwnie wyglądać. No chyba, że chodzi nam tutaj o to, żeby po prostu zrobić to przez całość. W ten sposób. I w ten sposób. I nie sobie tak będzie. O. Nie! Przeżyłem. Wejdziemy sobie tu na narożniczek. Poprawki, popraweczki. Dobra, teraz mamy całą stronę zrobioną. Możemy, możemy się przyjrzeć. No, wygląda już trochę lepiej. Tak standardowo mocno jak na mnie, ale w sensie no wszystko ten sam deseń robione. No ale tak, tak przyjąłem, że to ma wyglądać i tak to wygląda. Troszkę więcej słomy się przyda. Okej, teraz się przesuwamy tam. Później jeszcze musimy wejść na górę, zobaczyć, jak to wygląda od góry. Dostać tutaj.
No okej. Wygląda chyba całkiem dobrze. Tej słomy bym się tu pozbył. Mimo wszystko. Żeby to mnie nie dotykało. A to musiał sobie usunąć całe. Ale dobra. To niech już zostanie. O, coś takiego zrobimy. Wejdziemy sobie na górę. No, będzie takie wcięcie najwyżej. Superaśnie. Cieszę się z, dziś, z wykonanej dziś, dzisiejszej pracy. Naprawdę zrobiliśmy całkiem fajnie. Możemy postawić te jagódki z powrotem, tak jak mają być. Mm. Jagodziarze, jagodziarze. Tu mam, tu mam dwie kratki od budynku. Dwie kratki od budynku, to bym musiał mieć tu, tu i zacząć budować to gdzieś tutaj dopiero. Ale nie wiem, czy nie zrobię tego troszkę dalej. W końcu mamy tutaj przód budynku, więc wypadałoby troszkę to lepiej, lepiej porobić. Więc może przesuniemy się o jeszcze jedną krateczkę. No i pociągniemy, ale widzę, że muszę zacząć odtąd już. O, już. siedem na... Tak, pięć na siedem. O nie, co to jest? Nie! No nie! A taka ładna trawka to bywa i to muszę wszystko pozbierać teraz. To jeszcze jest nie ta trawa. To jest ta trawa. No nie wierzę. Jagódki, jagódki. A nie, ja tu nie miałem jagódek budować. Przepraszam, przepraszam. Jejku, aki zakręcony jestem. Ja te jagódki postawię w tym odcinku jeszcze, zobaczycie. <laughs> Bo tu już się widzę, zbliża fajna, fajna godzina do kończenia. Postawiłbym to tutaj. Nie będzie nawet ta kratka przerwy. To jest jeden cały budynek ogólnie, nie? O. Więc można zrobić tak. Dobra, więcej osób tu chodzi. Cztery.
I chyba to też będzie przeszkadzać. siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Czyli w sumie dwadzieścia pól jagód. No to super. Naprawdę fajnie. Postawimy tu, postawimy tu. Widzę, że z tej strony też nie mam. To postawmy tak i tak. Z tej strony. No, trochę skrzyneczek by się przydało. Mhm. Może być. O, bardzo mało mi tych gwoździ robią. Zauważyłem. No niech będzie tu. Niech będzie tu. Niech będzie tu. Ten środkowy jagodziarz będzie musiał trochę się nachodzić. Tym chyba nie postawię, bo tutaj jest... Tu mają skrzyneczkę, więc to nie jest aż tak daleko. No ten środkowy będzie miał troszkę dochodzenia. Chyba że wstawimy mu na przykład ją tutaj. Albo tutaj. Tu jedną i tam jedną. Nie tu jedną, tu. Nie powinno mu chyba to przeszkadzać. Tak mi się wydaje. Będziemy to obczajać, jak będziemy rekrutować wszystkich i usuwać e, wszystko stamtąd. W następnym odcinku będziemy myśleć o budyneczku dla właśnie piekarzy. I może właśnie jakimś fragmenciku mm, jakiegoś budyneczku dla panów z wodą. Dla panów z wodą nie będę robić e, domków. E, no bo tu mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć, jeszcze tak z czterech może bym zrobił dla, do wody. To by zajmowali połowę domku już takiego, no bo załóżmy, że całe jedno takie pomieszczenie jest dla panów z jagódkami, bo jest dwadzieścia łóżek, no to panów od wody byłoby połowa tego. Mm, więc budynek zrobimy dla piekarzy, razem właśnie z sypialniami dla nich. No i jak na przykład będzie taki budyneczek, to da-, zrobić im taką właśnie też kawałeczek placyka dla tych właśnie brakujących czterech panów od wody, żeby robili. Wydaje mi się też być całkiem fajnym pomysłem. Piszcie, jak wam się, y, widzi te wszystkie pomysły tutaj, jak, czy podoba wam się ten cały wygląd tego wszystkiego, czy coś byście chcieli zmienić, y, zmienić w przyszłości. Y, możecie wyrazić swoją opinię na budynki, które aktualnie zrobiliśmy, ale jeśli chodzi o je, ich zmianę, to tak powiem wam, średnio mi się to widzi. Nie wiem, czy będę miał czas, żeby wszystko burzyć do zera i poprawiać, mm, ale ewentualnie jakieś drobne popraweczki. I to tyle. E, więc piszcie, jak wam się to wszystko podoba. Subskrybujcie kanał, jeśli, e, chcecie zobaczyć więcej filmików z Colony Survival. Lajkujcie, e, filmik, jeśli się podobał. I tyle. Trzymajcie się. Dzięki wielkie. Hejka, pa.